Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy dopełniały się dni wzięcia Jezusa z tego świata, postanowił udać się do Jeruzalem i wysłał przed sobą posłańców. Ci wybrali się w drogę i weszli do pewnego miasteczka samarytańskiego, by przygotować mu pobyt. Nie przyjęto go jednak, ponieważ zmierzał do Jeruzalem. Widząc to, uczniowie Jakub i Jan rzekli. Panie, czy chcesz byśmy powiedzieli, niech ogień spadnie z nieba i pochłonie ich, lecz on odwróciwszy się, zgromił ich i udali się do innego miasteczka.